Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam nasz trzeci zlot dla właścicieli Tesli. E, to już jest trzecia edycja, otwieramy w Polsce oficjalny klub właścicieli Tesli i dzisiaj robimy taki weekendowy zlot. Tutaj e, rozpoczynamy dzisiaj w Warszawie, są już pierwsze Tesle, mamy X-a, mamy trójkę, mamy S-kę, mamy tutaj jeszcze dwie trójki. I właśnie teraz z Warszawy ruszamy, jedziemy do Ludźmierza, z Ludźmierza jedziemy do Kostomłotów, z Kostomłotów jedziemy pod Jelenią Górę i na każdym etapie tej podróży będą do nas dołączały kolejne samochody, kolejni uczestnicy. Będzie dzisiaj ponad dwadzieścia samochodów i zapraszam Was do oglądania. Tutaj mamy poczęstunek dla gości. Wiktoria, co zrobiłaś? Co tutaj masz?
Szwedzkie bułeczki, e, one się w Szwecji nazywają kanelbulle, coś takiego. Sorry, jeśli jesteście ze- ze Szwecji, Norwegii, sorry, ja nie umiem szwedzki, ale to są w ogóle wersja bez jajek na mleku roślinnym, więc wiecie.
Okej. Także warto dołączyć do klubu.
Tak, warto.
Jak tam?
Super.
Co za Tesla?
Trójka S R plus.
To pierwsza, pierwszy S R Plus dzisiaj. E, mamy performance'a, mamy long range'a, mamy wszystko. Przenosimy się do Ludźmierza. Już jesteśmy po pierwszym ładowaniu. E, w tym momencie mamy już około chyba osiem czy dziewięć Tesli. Jedna Tesla tam odjeżdża, druga Tesla tu odjeżdża. E, I jeszcze kilka Tesli pojechało. Tutaj jeszcze kilka stoi, cztery Tesle. I ruszamy teraz do Kostomłotów. W Kostomłotach będzie delikatne wyzwanie, dlatego że tam są tylko cztery stanowiska. Już wczoraj były kolejki, dzisiaj też będą kolejki, więc będziemy musieli to tak rozplanować, bo od nas tylko będzie około dwadzieścia samochodów, więc po prostu jedna partia tych nowszych samochodów, czyli Greki jadą trochę szybciej, żeby już się ładować wcześniej. Kolejna partia tych starszych generacyjnie samochodów, czyli trójka przedliftowa, nasza Performance, X-y i S-ki. Będziemy jechać sobie sto dwadzieścia do Wrocławia, po drodze szybkie ładowanie pięciominutowe na Orlenie, każdy samochód i potem e, jedziemy na Orlen, e, na Kostomłoty, tam jest supercharger i stamtąd tak naprawdę dużo energii nie potrzebujemy, bo nasz hotel, w którym e, w tym roku robimy ten event, Osada Śnieżka, e, ma wall connectory Tesli, e, więc tam po prostu każdy przez noc będzie mógł się ładować. I e, wkrótce poinformuję też Was o kolejnym evencie e, i serdecznie Was zapraszam. Pamiętajcie, jeżeli chcecie wziąć udział w takim evencie, to dajcie znać, w opisie filmu macie e, link, e, mój adres mailowy, możecie się zgłosić i bardzo chętnie Was tutaj przywitamy. Jednym z partnerów naszego dzisiejszego eventu jest Greenway, e, Greenway Polska, który też udostępnił nagrody. O nagrodach już później. Mogę w tajemnicy powiedzieć, że będą to kody rabatowe na darmowe kilowatogodziny. I właśnie tutaj teraz pięć Tesli, to jest taka jedna ekipa, e, która jedzie trochę wolniej i w sumie ostatnia ekipa. E, jedziemy tutaj, chwilę się ładujemy, szybkie siku i za chwilę dalej do Kostomłotów.
Dojechaliśmy już do Kostomłotów. W tym momencie jest około szesnaście Tesli. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj cztery, cztery się ładują. Jedna tu, jedna tam stoi, tam jeszcze jeden Y, tutaj trzy auta w kolejce. I to jeszcze nie wszyscy, bo jeszcze część ma dojechać, a część już jest w hotelu. Więc yy, będzie, na pewno będzie ponad dwadzieścia samochodów.
I feel good, yeah. I feel
Co tu się dzieje?
Co teraz?
I teraz coś wybuchnie wszystko.
Uwaga.
No, gotowe do ładowania.
Tylko tyle?
No. Pięć Tesli się tutaj jeszcze nie ładowało.
Ale to jest dobre, bo od razu ja odepnę, to ty podłączysz, nie?
Tak. Nie, nie. Ale musieliśmy sprawdzić, bo niby wiedzieliśmy, ale tak nikt ręki by sobie nie dał.
Daniel, żeby zaraz, wiesz, żeby zaraz w całej okolicy prądu nie Ładuję.
<laughs> Tak. No nie działa, widzicie, nie działa podłączenie dwóch Tesli do jednego słupka.
I feel you got a key to my heart, it's always open. I feel 'cause in my heart I know it's you that I've chosen. Yeah. I feel you got a key to my heart, it's always open. Yeah. 'Cause in my heart I know it's you that I've chosen. Yeah. I feel good. I feel good when I'm with you, darling. Didn't think I could. Now feel so good when I'm with you, darling. Now I can't stay away, stay away. I can't help but feeling this is meant to be.
Dzień dobry.
Ty, a musicie
Jesteśmy już na miejscu w osadzie, osadzie Śnieżka. Zobaczcie, pełno tutaj jest wallboxów Tesli. E, w całym obiekcie jest ich kilka. E, tam na przykład na górze, gdzieś tam dalej. E, I w tym momencie jest już tutaj prawdopodobnie ponad dwadzieścia Tesli. To za chwilę sobie policzymy, przygotowujemy się, bo już za dwie godziny robimy konferencję.
Michael wyprowadza Teslę na spacer. Wbiegliśmy już do sali konferencyjnej, dosłownie wbiegliśmy. Byliśmy na trzy minuty w naszych apartamentach zanieść rzeczy i przyszliśmy bezpośrednio tutaj. Reszta ekipy, z tego co widzieliśmy, jest już na basenie. Z tego co widzieliśmy, że napisali na naszej grupie, którą mamy stworzoną do tego wydarzenia. A my tutaj, bacz, pilnie przygotowujemy całą salę konferencyjną.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Pakujemy tutaj naszych roll-upy naszych partnerów. Pakujemy nasze gifty.
I za pół godziny, niecałe pół godziny już rozpoczynamy.
Sounded like a real nigga anthem. Shawty saw my wallet, now she think a nigga handsome. Whoa, telling me she wanted me to hammer. Tryna get saved, baby, I am not the answer. No, I can never trick on the bitch, unless the bitch is my bitch with a kiss on my lips like, ah. I am not a pimp with a limp, I'm a man with a gift and I'm doing my shit like, ah. Tell them other niggas I'm the nigga, I'm the man in the city, and my bank account bigger, and my body count bigger. That's without a doubt, nigga. I'm a hundred steps ahead, that's a lot of mouth, nigga. That's a lot of clout, nigga. What you all about, nigga? What your dollar amount, nigga? You a boy scout, nigga. I'm a big
E, poprosiliśmy wszystkich o przesłanie zdjęć e, zużycia energii z ostatnich stu kilometrów. Osoba, która miała najniższe zużycie jadąc tutaj dzisiaj lub wczoraj, e, wygrywa pierwszą nagrodę, czyli e, prezent super prezentów. Jest to zestaw super smaki. E, mamy tutaj kilkadziesiąt restauracji do wyboru i, e, i w ramach tego możemy sobie wybrać i spróbować sobie e, różnych restauracji. Ty nie się pochwal się, jaki to samochód.
Brawo!
Jak to zrobiłeś?
Zużycie jedenaście kilometrów.
Tak, zgadza się.
Wow!
Brawo!
Teraz lekcje oszczędzania będą w modzie, słuchajcie. A trzy. siedemdziesiąt trzy.
sześćdziesiąt.
siedemdziesiąt trzy.
Drugie pytanie. Kiedy Tesla poleciała w kosmos? Podaj miesiąc i rok.
Luty dwa tysiące osiemnaście?
Co, młody?
Luty dwa tysiące osiemnaście?
Młody!
Luty dwa tysiące osiemnasty.
Brawo!
Jaką Teslę będziesz y, poprawiał? W sensie ko- korektę lakieru?
Y Performance.
Wow! To najwięcej spędził na lawecie kilometrów.
Będziemy pierwszy raz y, jako klub też za granicą, bo tam jest granica czesko-polska.
Popping bottle champagnes all night, running up your mouth like it's all fine. She looking like a, ah, she looking like a in a skirt tie. 또 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너 혹시나 예쁘다고 질투하는 거야? 그래봤자 타격감은 일도 없을 텐데 chic하고 unique한 거 그게 난데. Every day and night 다 나답게, oh 다 나답게. Every day and night 당당하게. Yeah, yeah, yeah.
Kolejny dzień, jesteśmy już po ognisku. Dzisiaj w planach mamy wyjazd na Przełęcz Okraj. Zobaczcie, jak tutaj w tych okolicach jest pięknie. W ogóle jestem w raju tutaj, bo wszędzie dookoła jest pełno Tesli. E, gdzieś sobie stoją po prostu porozrzucane po całym kompleksie. I dzisiaj jedziemy na Przełęcz Okraj. E, ponad dwadzieścia Tesli, e, ujęcia z drona e, są w planie i jest, e, mamy też w planie pierwszy wyjazd zagraniczny. E, jako Tesla Owners po raz pierwszy wyjedziemy do Czech. I to będzie też ważne wydarzenie.
Właśnie pierwszy raz oficjalnie całą grupą wyjeżdżamy do Czech.
Wjeżdżamy do Czech.
Można powiedzieć, że to jest zlot międzynarodowy teraz.
Tak. Zobaczcie, jak to tutaj pięknie wygląda. Wszyscy zbieramy się. Jesteśmy gdzie? W Czechach! Jak się czujesz z tym, że jesteśmy w Czechach jako Tesla Owners?
Właśnie, jesteśmy czy nie?
No jesteśmy.
Ale tam jest jakby ten główny budynek, że granicy, tak?
Ale minęliśmy znak, że jesteśmy, no.
No tak, tak, widziałem. No, nawet się operator zmienił, słuchaj, na Czechy.
<laughs> Super.
No fajnie, rewelacyjne widoki, ta mgła majestatyczna.
No, a wiesz, że to były chmury chyba. Daniel mi tak powiedział.
Jesteśmy już po zlocie, po evencie. Niesam- Niesamowita energia po raz kolejny. Zapraszamy Was serdecznie do udziału. Jeżeli macie Teslę i chcecie dołączyć do naszej społeczności, to pamiętajcie, że w opisie tego filmu macie adres mailowy, na który należy napisać i otrzymacie wtedy wszystkie szczegóły i informacje. Już niedługo planujemy kolejną, już czwartą edycję, więc nie może Was tam zabraknąć. A my tymczasem ładujemy się w kątach wrocławskich, bo dzisiaj jest też ciekawa sytuacja, przez to, że dużo zlotowiczów plus dużo innych osób e, ładuje się, wraca i ładuje się e, na ładowarce w Kostomłotach Tesli, z czego jedno stanowisko nie wiadomo czemu nie działa, to bardziej nam się opłacało przyjechać tutaj, gdzie na tym dyskoncie paliwowym, na którym jesteśmy, są cztery ładowarki Greenwaya, więc tutaj można się na luzie podładować, jest o wiele taniej. To jest ciekawostka, jak ostatnio Tesla prowadziła stawkę dynamiczną za Supercharger, to w godzinach szczytu, w ciągu dnia, stawka w Kostomłotach wynosi dwa sześćdziesiąt za kilowatogodzinę, a tutaj stawka przy moim abonamencie to jest jakieś złoty dwadzieścia parę, z tego co pamiętam, czy złoty trzydzieści, więc jest około dwa razy taniej, więc bardziej opłaca się ładować płatną e, Teslę, czyli trójkę, która ma płatne ładowanie tutaj, niż e, w Kostomłotach. Z kolei no S-kę mamy za darmo, no ale nie chciało nam się stać w kolejce. E, to tyle, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!